Witajcie, z tej strony odkrywcaadik, to jest właśnie kolejny materiał z serii Vintage Story. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy duży postęp technologiczny, jeśli mowa o budowę naszą automatyczną kuźnię, mianowicie już tutaj powstał mechanizm, jak widzicie, już on pracuje, ale jeszcze nie został skończony, bo tutaj jeszcze musi powstać taki specjalny tunel, który będzie prowadził aż do naszej kuźni, która znajduje się na dole, ale jak to się mówi, najwięcej roboty i ta główna robota została w połowie wykonana. Druga połowa to jest sam mechanizm tego młota spadowego. Więc jeszcze troszeczkę nam brakuje, ale jesteśmy bardziej w połowie drogi niż na początku, tak? Jesteśmy bliżej końca, a przy okazji mamy tutaj żagiel, który też pracuje. Moc wyjściowa jest na razie na poziomie 40, ale ja myślę o tym, że w przyszłości to się zwiększy tą moc, żeby to było bardziej efektywne. A na razie to tak to wygląda. Więc tak, na razie schodzimy tutaj na dole. Prawdopodobnie będę musiał zrobić jedzenie. I raczej na pewno, bo ja nic nie mam do jedzenia. Więc zrobimy sobie owsiankę z warzywami. A jaka to będzie owsianka, to zobaczymy. O tak, tutaj. O właśnie, zgnilizna. Cześć, Dyfter. Dawno cię nie widziałem. A ty, kolego, idziesz ode mnie? Dobra, przeszukam was, bo dawno z wami nie walczyłem. A szczerze mówiąc, troszeczkę stęskniłem się za wami, bo cały czas byli tylko ci nowi przeciwnicy. A tutaj dla odmiany mamy Dyftera. Więc coś tutaj dla odmiany, a wracając do tematu, tak, zgnilizna. A co to się stało? O, chyba... Nie, to kamień z jałowcem. Ale też garbowaną skórę mam już zrobioną. O, niedługo się tutaj zrobi zgnilizna, mianowicie nawóz. Tutaj jest zamoczona skóra, więc trzeba wykorzystać nożyk. Proszę bardzo. I jeszcze damy to może właśnie do słabej taniny. Dokładnie. Tutaj dam tyle i mogę. Czyli tyle. Czyli trochę więcej nawozu. I tak. Dobra, a teraz oczywiście dajemy tą garbowaną skórę. To jest wyprawiona skóra, czyli ona chyba idzie do kategorii już, nie wiem, mocna tanina? Tak, mocna tanina.
Jeszcze tak tylko patrzę, gdzie mógłbym tutaj pomieszać. Ale już chyba widzę gdzie. Czyli zabierzemy tą mocną daninę i damy ją tutaj. O, jest od razu lepiej. Tutaj jeszcze trochę piwa mi zostało. Więc no. Ale dobra, wracamy do kwestii jedzenia, tak? Czyli wykorzystamy troszeczkę tego ziarna. Tak po 6 sztuk. Zrobimy sobie na podstawie... A może kapusty? Dobra, tak to załatwimy. Czyli to mogę położyć. Tak więc idziemy na górę. Niefajnego potwora słyszałem. No, a dziś jeszcze materiał to bym planował zrobić, mianowicie narzędzia z żelaza meteorytowego. Ale pytanie jest jedno, czy mój obecny kilof, czyli kilof z żelaza, wystarczy na to? Czy nie? To też jest dobre pytanie. No więc poczekamy na jedzenie, bo ja w takim momencie, czy takim stanie ja nie pójdę spać, bo ja mam po prostu za mało głodu niestety. A przy okazji bym sprawdził, jak wygląda sytuacja z tym kilofem żelaznym. To nie to chciałem sprawdzić, tylko to. A, kilof żelazny jest jak nowiutki, więc on wystarczy na spokojnie. Więc ja tutaj potrzebuję pieca glinianego. Na szczęście wystarczy mi tutaj materiał. Serio? Dobra. Czyli jeszcze ja glinę muszę zrobić. Jeszcze glinę. Myślałem, że mi starczy to, co ja posiadam obecnie, ale chyba nie. Dlatego też od następnego dnia to przypalimy i chyba dzisiaj to nie zrobię. Jeśli nie, to skupimy się troszeczkę na czymś innym. Czyli coś innego zrobimy pewnie. Tutaj mamy głowicę od kilofa geologicznego. A mógłbym zrobić żelazo, szczerze mówiąc. To znaczy żelazo zwykłe, podstawowe. Czyli bym wyrobił nowe narzędzie, chociażby właśnie kilof. Bo i tak, i tak byśmy musieli czekać, a jeszcze muszę tą glinę tutaj ogarnąć. No niestety. A nawet bym pokopał trochę gliny od następnego dnia.
Jeśli pamiętam, jeszcze jest tutaj bezpieczniejsze miejsce wykopania gliny. Znajduje się gdzieś na tym obszarze i chyba my tam pójdziemy z łopatą i tam pokopiemy. Bo to będzie bardziej bezpieczniejszy obszar. Ale najpierw skupmy się na jedzeniu. Jak mówiłem, moja postać jest głodna. O, od razu lepiej. Czyli tak, te materiały, które mam, to ja schowam. Czyli jakoś to tak zrobię. To też dodam. Ale tutaj mogę pochować. Dobra, tak więc idziemy na górę. No to co, dobranoc. A więc tak, nowy dzień. Aktywność wyrw jest na spokojnym poziomie. Mamy godzinę 10. Tak więc wychodzimy. O, czekajcie, bo ja tutaj drewno połowę zapomniałem zabrać. Dobrze, tak więc wychodzimy. No i co, idziemy załatwić. Tutaj jeszcze bym zebrał niektóre rzeczy. Czyli właśnie dojrzały len. O, dojrzała cebula. Czyli prawdopodobnie jeszcze będę musiał wrócić do domu i sobie tutaj coś ogarnąć w tej kwestii. A jeszcze tutaj do zebrania. Dobra. A zobaczmy jeszcze szklarnię, bo chyba szklarni coś się zrobiło. Tak? Nie. Jedynie tylko bardziej takie rzeczy. Trochę to potraję. To trochę słabo wygląda. No i co? I tak naprawdę trochę będziemy zbierać te zapasy, tak? Bo widzę, że mam jakieś tutaj braki, zwłaszcza jeśli mowa o glinę. Więc musimy troszeczkę więcej gliny nakopać i to może nawet taki większy zapas, żebyśmy nie mieli później problemu. No a tamte wyrobisko glinowe, które było wcześniej stosowane, czyli te starsze, no to niestety jest trochę bardziej niebezpieczne. Przez tą bliskość właśnie do systemu jaskiniowego. A z tego systemu jaskiniowego to jak zwykle wychodzą potwory. Więc troszeczkę jest tam niebezpiecznie.
Więc ja myślę, że zrobimy to tak, mianowicie tutaj pójdziemy na te obszary mniej więcej. I wiem, że gdzieś tutaj była glina, bo ją dość często omijałem. I chyba to jest nawet to. Nie, to jest niebieska glina. Ja potrzebuję glinę ogniotrwałą. Mam nadzieję, że nie z tym się pomyliło, bo ja naprawdę kojarzę, że była jakaś glina. O, widzę niedźwiedzia. Jest glina, ale też jest niedźwiedź. Po pierwsze, oznaczę ten obszar. Glina. No i co? I kopiemy. Mam nadzieję, że niedźwiedź się na mnie nie rzuci. W razie co... Aha, takie to jest zbiornik wody. No co, najwyżej będę uciekał do zbiornika wody i w zbiorniku wody będę z nim walczył, bo wtedy będę miał największą szansę, aby z nim wygrać. Mam dzidę? Coś tam mam. No i tutaj chyba, nie licząc tego niedźwiedzia, to szczerze mówiąc to wyrobisko gliny będzie bardziej bezpieczne. Bo tamte wyrobisko gliny, co te starsze, to już jest dawno już eksploatowane. To jest jedna sprawa, a po drugie już jest coraz mniej pojemne, więc to zboże gliny jest chyba prawie kompletnie wyczerpane. Ale na szczęście mamy jeszcze tutaj zboże gliny, tak? Więc dobrze kojarzyłem, że gdzieś na tych obszarach była glina ogniotrwała. To jest bardzo ważny zasób, jakby nie patrzeć. No, to będzie dość duży zapas, bo chyba ja bym to planował troszeczkę to spłaszczyć ten obszar. Wydawało mi się, że coś słyszałem, ale chyba nic. A od następnego materiału to chyba sprawdzimy, jak tam sytuacja z pszczołami. Czyli pójdziemy do naszego dzikiego ula.
No, szkielet. To na pewno pewnie niedźwiedź. Coś tutaj zjadł. Dobra. Okej, tyle gliny mi wystarczy, tak więc wracamy już do domu. Od razu zrobimy zapasy cegły ogniotrwałej. A później co? A później wrócimy do domu. Zapalimy sobie tą jedną rudę żelaza. Zrobimy sobie kilof z żelaza. I tyle w sumie, bo nie wiem, co dalej byśmy planowali. Ewentualnie mógłbym robić kontynuację budowy tego mechanizmu. Też to jest zawsze jakiś pomysł. O, patrzcie, jak wiatrak tam wieje, to znaczy się rusza, czy też pracuje. Bo dzisiaj jest chyba mocny wiatr, co nawet widać po prędkości, jak się obraca. A też się tak zastanawiam, czy żeby zwiększyć szanse i efektywność pracy naszego młyna, to nie wiem, czy ja zbuduję jeszcze po drugiej stronie tutaj właśnie wiatrak. No nie wiem, zobaczymy, bo na razie to są tylko takie domysły, tak? O, zrobimy od razu może 64. Dobra, czyli chowamy to resztki tej gliny. Potrzebujemy trochę drewna opałowego. Abym jeszcze schował to. Potrzebuję tak, zapasy patyków. No kurczę, trochę małych tych patyków mam. To pójdzie na przeróbkę. Czy mam gdzieś tutaj siekierkę? Tak, nawet mam w tym miejscu, dziwo. Ale wydaje mi się, że to będzie trochę za mało. Jak jest sytuacja z trawą? Trawę mam, w razie co. Jeszcze ogarniemy właśnie, tak jak mówiłem, te drewno opałowe, czyli w tym miejscu. Dobrze. A to chciałem wziąć, a nie to. Ale coś jeszcze? Chyba to tyle. To schowamy warzywa. Dobra. Jeszcze tutaj.
A więc tak, kładziemy to. Chyba tak po 12 albo nawet 16 wystarczy. A zobaczymy. Tutaj mamy 18, tak? Nie, to jest za dużo. Czyli 12 na raz mogę tylko zrobić. Dobra. Jeszcze coś tutaj mam. Dobra, no to masowe uzupełnianie za pomocą trawy. Dobra. Coś mi się wydaje, że patyki mi zabraknie. I dobrze myślałem. Czyli jeszcze weźmiemy nożyczki i szybko ogarniemy robotę. Czekajcie, nożyczki ja chyba jednak miałem na górze, tak? Ale tak. To teraz potrzebuję jakieś tutaj drzewo, takie nie te, tylko inne. A na przykład te tutaj. Dobra, trochę patyków mam tutaj, tutaj też. Trochę słabo, czekajcie, jakby tak podskoczył? Aha, no to to załatwiłem. Jeszcze tutaj zbierzemy coś. Dobra, tyle patyków mi starczy, jeszcze coś tutaj mamy. Zobaczmy, czy tak tutaj, czy gdzieś to nie spadło. Ale chyba nie. Dobra, to wracamy. A, jeszcze pochodnie będę musiał tylko zabrać.
I będzie w porządku. A czekajcie, jak ta sadzonka tutaj? Czyli tego orzecha włoskiego? Aha, za 9 dni dojrzeje. Tak, co ja tutaj potrzebowałem, to potrzebowałem, ale jeszcze jedną rzecz, czyli tutaj bym to schował. Proszę bardzo. Dobra, czyli kontynuujemy uzupełnianie. Pięknie. No i co? Zapalamy. Wszystko? Wszystko. Dobra, czyli tak naprawdę to zrobi się dopiero od następnego dnia. Więc niestety, ale to na razie żelazo meteorytowe poczeka. Ale jeszcze zrobimy jedną rzecz, czyli mianowicie sztabkę żelaza i zrobimy właśnie... No. No co zrobimy? No zrobimy no kilof żelazny, tak? A te sadzonki to na razie gdzieś bym schował. O. Nożyczki tutaj. I tak. Schodzimy. Czekać, to jest... Tak, to jest dobrze. No już jest 17. A więc tak, patyki bym schował od razu. Proszę bardzo, bym schował jeszcze tą trawę, albo tutaj wyżej. Tak, tak. Okej, tak więc robimy to, robimy to. Czyli węgiel brunatny. Robimy właśnie to. I to tak, to było to. Poproszę.
No a ta cała konstrukcja tego młota spodowego to właśnie będzie w tym miejscu. A dalej to jeszcze nie wiem, bo na pewno będzie musiało tutaj powstać, to znaczy przeniesiemy te tutaj kowadło gdzieś właśnie na to miejsce. I tak będziemy powoli to wytwarzać jakoś. A na razie czekamy, tak? No właśnie, na razie czekamy. Czyli to się robi. Tutaj potrzebuję... A nawet to wystarczy. Węgiel na razie sobie tutaj zostawię, bo może mi się jeszcze przyda. No i dobra, na razie to ładnie się wytwarza, tak? Dobra. Mamy to. Tak więc robimy. Najpierw odsuwamy zanieczyszczenie. Okej, no i to ostatnia kontynuacja. Czekajcie, czy tak to zrobiłem, to może tak to zrobimy. Jest tutaj 4, jest tutaj 4. Jeszcze tylko to usuwamy. Dobra. No to ostatnia część to będzie właśnie kilof z żelaza. Tak więc poproszę. I robimy.
Dobra, i co? Mamy to. Mamy to zrobione, więc tylko wystarczy wziąć patyk i robota jest wykonana. Tak, mamy nowy kilof. I dobrze, bo ten kilof już ma wytrzymałość na poziomie 42, więc jak widzicie, już trochę tak słabo, ale już jest dobrze. Jak jest dobrze, to będziemy kończyć ten materiał. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.